Cari fratelli e sorelle, siamo a Ostra Brama. Questa è una porta eh, molto importante perché eh, sopra di questa porta c'è immagine miracolosa, la Madonna Addolorata. Sono qui con Monsignor Kęstutis Lato, Latoża, Kęstutis Latoża, eh, diciamo di origine lituana, lituano, lituano.
Tis, la, la, sì. Sì, sono lituano, sì.
Eh, siamo qui, parla italiano forse, no?
Un po' pochissimo, pochissimo.
Un pochino, ma molto felice perché di qua, perché anche è venuto Papa Francesco. Papa Francesco pochi mesi fa, possiamo dire, cosa ha sentito?
Sì.
Lei l'ha accompagnato, assistito?
Sì, sì, ho accompagnato lui. Sì, è stato molto stanco, ma io penso che dopo la preghiera lui è rafforzato, ha avuto nuove, i, i nuove le forze per pellegrinaggio, per, per tutta Lituania.
Voluto venire a pregare. La prima, lei diceva che prima cosa Santo Padre fatto proprio, è venuto a pregare davanti alla Madonna.
Sì. Sì, quando lui è arrivato nel nostro paese, lui prima ciò che ha fatto, è arrivato qui e ha pregato nella porta dell'Aurora, nel Madre Madonna. Sì.
Kochani moi, z księdzem prałatem, kustoszem sanktuarium w Ostrej Bramie, księdzem prałatem Kęstutis Latoża, rozmawiam tutaj, jestem oczywiście tutaj Litwinem, rodowitym, ale miał radość, wielką radość, by tutaj właśnie przyjąć następcę świętego Piotra, Franciszka, kiedy przybył do, na Litwę. No i mówi ksiądz prałat o tym, że papież był zmęczony, ale po tej modlitwie jakby troszkę nabrał sił, prawda?
Tak, nabrał sił, tak.
I, i szedł i, i widać było,
Jak, jakby odrodził się znowu, jak tak ja zobaczył, że przyszedł taki, taki zmęczony, ale potem wyszedł taki pełen sił dla...
tak, na nogę. A księże prałacie, chciałem zapytać o taką rzecz. Ile ludzi odwiedza Ostrą Bramę tak mniej więcej w ciągu roku? Voglio chiedere quante persone vengono qui a Vilnius a pregare davanti alla Madonna, più o meno. Nie ma statystyki.
Eh, per, per esempio in questo mese, no, non lo so, ma alcuni giorni dalla mattina quando noi apriamo la, alle sei, alle sei
A che ora aprite? O, widzicie, od samego rana, bo już o godzinie szóstej otwiera się tutaj sanktuarium.
otwiera się sanktuarium i cały dzień do, do wieczora jest msza święta co godzinę
Ogni ora c'è la Santa Messa, fino di sera, i, i zawsze są ludzie, prawda?
i zawsze są ludzie takie tysiące ludzi, tysiące tam.
Czyli to są tysiące ludzi w ciągu roku, prawda? A nie tylko przybywają z Polski, ale z innych krajów też.
Tak, też z innych krajów, z Filipin, z, e, też Od, pamiętam te, niedawno ta grupa z, z Jużnej Korei, z różnych, tak, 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 to bardzo, bardzo różne.
Teraz widziałem właśnie, widziałem przed chwilą Koreańczycy, którzy wychodzili. Allora lui, lui disse che vengano non solo dalla Polonia, ma anche da altri paesi come Filippini, come anche da Corea, tanti vengano a cuda.
Sì, sì. Dall'Italia, dalla, dalla Sud America, e, sì, da Cile, Messico, eh, tantissimo.
No, my jesteśmy szczęśliwi, bo rozwój domów modlitwy Charbela, kiedy się modlimy, tu mamy trzy obok świętego. I to tak było, księże prałacie, że gdy byłem tu kilka, dwa lata temu bodajże, czy trzy, przyszedłem do Matki Bożej i jedna pani przyszła i rozmawia, że znalazła obrazek świętego Charbela. Ona opiekuje się prawie stu ludziom, pomaga pożywienie na każdy dzień. I ona mówi, modliłam się, żeby mi dał znak, żeby gdzieś być w takiej wspólnocie. I stanęła koło mnie. Ja mówię, to pani chce, przyszła do hotelu, mieliśmy modlitwę, pobłogosławiłem ten dom modlitwy i tu też oni pomagają biednym. Allora sto raccontando quando qualche anno fa sono stato qui, è nata anche Casa Charbel qui vicino eh, Ostra Brama, eh, che aiutiamo anche qualche povero. A chciałem zapytać, księże prałacie, eh, łaski otrzymują ludzie, czy eh, zdarzają się te uzdrowienia fizyczne, no te duchowe, ale czy pamięta, czy ile w ciągu, kiedy ksiądz prałat tu jest, czy...
Bardzo dużo, dużo otrzymamy wotów każdy, nie wiem, no, każdy dzień, może, może każdy tydzień kilka tych wotów otrzymamy z prośbą i podziękowaniem za uzdrowienie.
Tak.
Pamiętam też, jedna para przyjechała aż z Moskwy, oni prawosławni, i przywieźli tą wot, proszą podziękowanie, tak, wotum dla podziękowania Bogu za otrzymane zdrowie.
Tak, bo to dziękowanie, tak.
To, to też dużo, dużo, dużo ludzi przynoszą i proszą o zdrowie, o, ale też za, za te cuda, które otrzymali oni, dlatego, że to miejsce tak, to
Tak. Nawet prawosławni, prawda?
nawet prawosławni, nawet prawosławni też prawosławni przychodzą też i modlą się tutaj w Ostrej Bramie i, i, i często też i arcybiskup prawosławny tutaj też przychodzi drugi dzień po Bożym Narodzeniu.
Aha.
Też oni mają tą uroczystość, oni przychodzą, modlą się tutaj, zawsze proszą o pozwolenie, żeby mogli modlić się tu przy obrazie.
Tak, tak, tak.
Tak, tak.
No pięknie. Allora, come dice Monsignore, qui vengono tanti a portare i voti, quello che hanno ricevuto, le grazie, ma tanti, ogni giorno, da mattina di sera, qualcuno porta per ringraziamento e chiedere le grazie, ma ha raccontato storia di una coppia anche da Mosca, i ortodossi che sono arrivati, hanno ricevuto la grazia e hanno pregato, ma anche una cosa bella che arcivescovo ortodosso anche qua tante volte, perché ogni, ogni anno dopo Natale vengono loro il secondo giorno dopo Natale a pregare qui insieme, vero?
Sì, sì, sì.
Allora eh, questo è molto bello. My obiecujemy modlitwę za księdza prałata, za całą tutaj duszpasterstwo i zapraszamy do tego sanktuarium.
Dziękuję bardzo. Dziękuję.
No i offriamo la preghiera e invitiamo tutti al santuario qui di Maria.
Sì.
Grazie.
Grazie, grazie.
Grazie di cuore.
Grazie.